APP Krispol Września w siatkarskiej Plus Lidze już w następnym sezonie. Klub poinformował kibiców o takiej możliwości. Występy w siatkarskiej elicie to nie lada wyzwanie dla całej siatkarskiej społeczności naszego miasta. Przy okazji zwycięskiego spotkania wrzesińskich siatkarzy z Kamperem Wyszków zwróciliśmy się do prezesa klubu Roberta Wardaka o rozwianie wszelkich wątpliwości.
W ostatnim czasie wrześniu obiegła informacja, że APP Krispol Września postanowił aplikować do plusligowej elity. Skąd ten pomysł, czy to prawda?
Jest to prawda, złożyliśmy aplikację, już do końca stycznia był termin na złożenie tej aplikacji, ale tak naprawdę to my zostaliśmy przez PLS zaproszeni do złożenia tych dokumentów, więc no jeżeli bierzemy udział w tych wszystkich wydarzeniach i to postanowiliśmy złożyć dokumenty. Chcemy się rozwijać, a w tym kierunku widzimy jakieś tam światełko w tunelu, bo tak naprawdę gra w pierwszej lidze w tej chwili, jeżeli PLS jest zamknięty, to nie wnosi nic wielkiego, po prostu nie ma żadnych finansowych gratyfikacji, gramy po prostu bez żadnych premii, bez żadnych kosztów za transmisję, a w PLS-ie dostajemy zwrot kosztów za transmisję i ewentualnie udziały w zysku, który zostanie przez spółkę wypracowany.
Zdajecie sobie pewnie sprawę, że zdaniem całego środowiska siatkarskiego jest to nie przeskok, jest to olbrzymi skok, jeżeli chodzi o jakość sportową, organizacyjną i finansową. Czy te wszystkie aspekty jesteśmy w stanie tutaj we Wrześni spełnić?
No na pewno jest to bardzo duży przeskok, ale my robimy wszystko, żeby się rozwijać i żeby iść do przodu, żeby nie stać w miejscu, żeby tak naprawdę, jeżeli przyjdą kibice tutaj na halę i żeby nie siedzieli na schodach, czy nie stali w drzwiach. No musimy tutaj jakieś spróbować zakupić trybuny, zamówić i żeby ta hala, jeżeli tutaj mamy jeszcze grać przynajmniej 2 lata, bo perspektywy na nową halę, no to jest rok minimum, a jak nie 2 lata. Także czy będziemy grać w tej najwyższej plus lidze, czy będziemy grać w pierwszej lidze, to i tak musimy pewne rzeczy zrobić, żeby to były efekty i żeby wizerunkowo nasz wizerunek, naszych sponsorów i wszystkich ludzi zaangażowanych w tą siatkówkę, żeby poprawić. Pamiętamy przecież te czasy, gdzie graliśmy w drugiej lidze, zajęliśmy 10. miejsce. I tak naprawdę wtedy spadliśmy, gdybyśmy nie zaryzykowali, nie podjęli rękawic i nie wystartowali po raz kolejny w drugiej lidze, także tu siatkówka by była zupełnie w innym miejscu, a jeżeli sponsorzy klubowi zawierzyli, pozwolili nam grać jeszcze raz, miasto to samo, to no, Podjęliśmy to wyzwanie i gramy, i gramy przez to teraz w pierwszej lidze tak naprawdę, a w przyszłości mam nadzieję, bo trzeba mieć jakieś marzenia, trzeba mieć jakieś perspektywy. No cel jest jeden, no PlusLiga.
Trzeba spełnić szereg wymagań organizacyjnych, o których już wspomniałeś, ale też wymogiem jest co najmniej czwarte miejsce na finiszu tych rozgrywek.
To jest najważniejszy aspekt sportowy. No musimy sportowo, robimy wszystko, próbujemy z jak najlepszego miejsca po rundach zasadniczych zakończyć te rozgrywki i wtedy w playoffach spróbować powalczyć. Wiadomo, że gdybyśmy zajęli 8. miejsce, to spotykamy wtedy Katowice, którym naprawdę mają parcie na to, żeby wejść do PLS-u, które również złożyły akces, także w sumie 3 zespoły złożyły po Szczecin i tak naprawdę ani Szczecin, ani Katowice nam nie leżą, bo będą robiły wszystko, żeby te play-offy wygrać i grać w czwórce. My tutaj musimy grać również, żeby spotkać się z trzecim, czwartym miejscem ewentualnie. No i to czynimy i to próbujemy robić. No wiadomo, musimy się organizacyjnie do wielu rzeczy przygotować.